Hej moi drodzy, witam was. Premiera Hogwarts Legacy już za niespełna 2 tygodnie, więc nastał ten czas, aby zadać to ważne pytanie. Co wiemy o Hogwarts Legacy? Lecz zanim na to pytanie wam odpowiem, to chcę wam polecić inny film, który nagrałem też o tej produkcji, w którym zadałem inne ważne pytanie. Czy Hogwarts Legacy może okazać się sukcesem? Link do tego filmu znajdziesz w opisie albo w karcie na górze, a tymczasem zapraszam cię do oglądania. Nie oszukujmy się, postawmy pawę na ławę. Na tę grę od dawna czeka każdy fan książki czy filmów z Harrym Potterem. Hogwarts Legacy, czyli po polsku Dziedzictwo Hogwartu, spokojnie ten tytuł jeszcze padnie chyba z 15 tysięcy razy w dzisiejszym materiale, także nie bójcie się, na pewno ten tytuł zapamiętacie. Zapowiadany jest już od dłuższego czasu, ale wygląda na to, że już niedługo wyruszymy w podróż do świata pełnego magii. Deweloperzy coraz chętniej dzielą się szczegółami odnośnie tej produkcji. Zmieniono również daty premiery na niektórych platformach. Zobaczcie, co wiemy o tym oczekiwanym przez wiele osób tytule. Więc zadajmy sobie to pytanie jeszcze raz. Co już wiemy o Hogwarts Legacy? Hogwarts Legacy to na pewno będzie gra RPG akcji, która będzie się rozgrywać w świecie, uwaga, uwaga, niespodzianka, wykreowanym przez Rowling w serii książek o Harrym Potterze. Tego się oczywiście nikt nie spodziewał. Za grę będą odpowiedzialne takie studia jak Portal Games, Avalanche Software oraz sam we własnej osobie Warner Bros. Interactive Entertainment. Przez długi czas tytuł wisiał w limbo i gracze obawiali się, że został ostatecznie anulowany. Jednak Warner Bros. Potwierdził, że gra powstaje i zostanie wydana już za niedługo. Więc skoro już mowa o datach premier, to gra ma się ukazać pierwotnie 10 lutego 2023 roku na PC, PlayStation 5 i Xbox Series X i S. Natomiast ktoś może zapytać, no dobra, ale w takim razie to z konsolami starszej generacji, czyli PlayStation 4 i Xbox One. To tutaj gra ma zadebiutować 4 kwietnia tego roku, a natomiast jeżeli chodzi o Switcha, bo też może to kogoś interesować, to tutaj daty mamy zaplanowaną na 25 lipca tego roku. Więc skoro te sprawy mamy załatwione, to przejdźmy do spraw ważniejszych, czyli do świata gry i tego, co wiemy o samej fabule. W grze wcielimy się w młodego czarodzieja lub młodą czarodziejkę. Nasza postać właśnie rozpoczęła naukę w szkole. Okazuje się jednak, że posiadamy pewną, oczywiście jakby inaczej, niezwykłą umiejętność, która okaże się niesamowicie ważna wobec nadchodzącego zagrożenia w świecie czarodziejów. Twórcy gry zaznaczają, że pisarka Rowling nie jest bezpośrednio zaangażowana w samą grę, co może mieć plusy i minusy, wszystko zależy od tego, jak ta gra wyjdzie i co będzie z jej warstwą fabularną przede wszystkim. Czy będzie się w ogóle jakkolwiek zazębiała i trzymała książek, czy jednak niekoniecznie. To oczywiście, jak powiedziałem wcześniej, zobaczymy już po samej premierze. Natomiast całość rozgrywki odbywać się będzie w tytułowej Szkole Magii i Czarodziejstwa, czyli oczywiście w Hogwarcie. A akcja gry będzie osadzona wiele lat przed wydarzeniami z książek. Gra oferować ma swobodną eksplorację zarówno zamku, jak i jego okolicy. I tutaj zwiedzimy na przykład Zakazany Las i Hogsmeade. Natomiast jeżeli chodzi o Hogsmeade, to jego zobaczymy tylko na konsolach od Sony, bo będzie to jako misja ekskluzywna dla tych konsol. Odwiedzimy zarówno znane z filmów i książek lokacje, jak i te niepokazywane nigdy wcześniej. Świat ma być pełen życia i oferować masę aktywności. Jeżeli chodzi o oficjalny opis tej produkcji przez twórców, to cytuję. Poznaj Hogwart w XIV wieku. Twoja postać jest uczniem, który posiada klucz do starożytnej tajemnicy grożącej rozerwaniem czarodziejskiego świata. Dostałeś późną akceptację do Szkoły Magii i Czarodziejstwa w Hogwarcie. I wkrótce odkrywasz, że nie jesteś zwykłym uczniem. Posiadasz niezwykłą zdolność postrzegania i opanowania starożytnej magii. Tylko ty możesz zdecydować, czy ochronisz ten sekret dla dobra wszystkich, czy też ulegniesz pokusie bardziej złowrogiej magii. I w tym momencie sobie przejdziemy już do kwestii związanej z samą rozgrywką. Jak ona będzie wyglądać, jak to będzie pod względem samego gameplayu. Wszystko się miało do siebie. Zdaje się, że główną mechaniką będzie zwiedzanie i eksploracja samego Hogwartu, a także aktywności związane z byciem uczniem wspomnianej szkoły. W trakcie lekcji nauczymy się m.in. nowych czarów, uwarzymy przydatne eliksiry oraz odblokujemy kolejne lokacje. W ten sposób będziemy mogli rozwijać naszą postać, zdobywać przyjaciół i wypełniać kolejne misje. Natomiast oficjalna strona projektu opisuje rozgrywkę następująco. Cytuję. Teraz możesz przejąć kontrolę nad akcją i być w centrum własnej przygody w czarodziejskim świecie. Wyrusz w podróż przez znane i nowe lokacje, odkrywając fantastyczne bestie, dostosowując swoją postać i wytwarzając mikstury. Opanowuj rzucanie zaklęć, ulepszaj talenty i zostań czarodziejem, jakim chcesz być.
Koniec cytatu. Najnowszy zwiastun zdradził co nieco o rozgrywce w Hogwarts Legacy. Znajduje się tutaj zaawansowany edytor postaci, w którym będziemy mogli stworzyć zupełnie nową postać. Oprócz tego będziemy mogli także samodzielnie wybrać dom, do którego będziemy chcieli przynależeć. Wybór będzie spośród następujących domitoriów, takich jak na przykład właśnie Slytherin, Gryffindor, czy również Ravenclaw oraz również nie można zapominać o Hufflepuff. Naukę w Hogwarcie rozpoczniemy jako czarodziej ze sporymi zaległościami w nauce. W Hogwarts Legacy gracz będzie uczęszczał na przedmioty takie jak m.in. obrona przed czarną magią, zielarstwo czy uroki. Oprócz tego pojawią się też pojedynki, gdzie będzie można wypracować swój własny styl walki, jednocześnie nie tracąc efektywności. Nasza postać będzie rozwijana w wybranym przez nas kierunku, dzięki drzewku umiejętności, które także znajduje się w Hogwarts Legacy. Między jednymi a drugimi zajęciami gracz będzie mógł swobodnie eksplorować ogromny budynek szkoły, jak i jej okolice, również przy pomocy miotły. Choć akcja gry dzieje się wiele lat przed akcją z książek, to z pewnością część miejsc będzie nawiązywała do znanych już nam miejsc, a część będzie zupełnie nowa. Będziemy mogli również ujeżdżać fantastyczne zwierzęta. Jestem ciekaw, czy to jest ukłon po prostu do fanów najnowszej serii filmów ze świata Harry'ego Pottera. Jestem ciekaw. Jak wy myślicie? Dajcie znać w komentarzach. Rozwiązanie zagadki buntu goblinów, a także zbadanie stopnia, w jakim zagraża ono balansowi na świecie, to jeden z wątków fabularnych gry. Wcielając się w postać czarodzieja lub czarodziejki, będziemy pomagać profesorom w rozwiązywaniu powyższych elementów. W zwiastunie pokazanym podczas targów Gamescom z zeszłego roku pokazano również jeden z wątków, na jaki natkniemy się w grze. Wygląda na to, że postać gracza będzie musiała zdecydować, czy przejść na ciemną stronę mocy. I w tym momencie przejdziemy sobie już stricte do warstwy graficznej i do takich bardziej już technikaliów, bardziej się w tą grę teraz wgryziemy, że tak powiem, pod względem właśnie technicznym. I między innymi opowiem troszeczkę o 4K, czy zobaczymy 4K i 60 FPS-ów, to się dowiecie w dalszej części dzisiejszego materiału. Prawdopodobnie na konsolach nowej generacji zagramy w 4K i uwaga, niestety 30 FPS lub w trybie wydajności, czyli Full HD i 60 FPS-ów. Parametry rozgrywki na PC będą zależeć od mocy naszego sprzętu. Zwiastun wersji na PlayStation 5 zdradza, że rozgrywka na tej konsoli ukazana będzie w 4K i 60 FPS-ów. Pokazuje też inne next-genowe funkcje, którymi cechować się będzie wydanie na konsolę Sony. I tutaj mamy na przykład światełko na kontrolerze będzie pokazywać kolor domu, który wybierzemy, lot czy jazda kolejką będą wywoływać odpowiednie odczucia haptyczne, adaptacyjne spusty pozwolą poczuć, jakbyśmy własnoręcznie rzucali czary i gra będzie obsługiwać również funkcję 3D audio. Natomiast ktoś może zapytać, no dobra, ale czy wiadomo coś o edycjach i cenie tych poszczególnych edycji, jakie mają zadebiutować na premierę? Odpowiedź brzmi oczywiście, że tak.
W sklepach już wkrótce pojawią się oferty przedsprzedaży gry. Standardowe wydanie pudełkowe będzie kosztowało graczy najprawdopodobniej około od 250 do 300 zł. Wersja cyfrowa na Steam to obecnie koszt 269 zł, a w sklepie PlayStation i Xbox 299 zł. I tutaj mówimy tylko o poprzedniej generacji, bo na obecną generację mamy, uwaga, odpowiednio więcej, 319 zł. Natomiast jeżeli chodzi o obecne znane nam edycje specjalne, to do wyboru będą m.in. edycja Deluxe i cena jej jeszcze nie jest znana, natomiast zawartość już znamy. Będzie to oczywiście pełna wersja gry na wybraną platformę, wierzchowiec Tristal, zestaw odzieży w grze w serii Dark Arts, arenę do pojedynków w serii Dark Arts, dostęp do gry o 72 godziny wcześniej niż inni, dostaniemy również bonus w przedsprzedaży, czyli wierzchowca Oringslow. I również jeżeli chodzi o edycję cyfrową Deluxe, tutaj już znamy cenę, będzie kosztowała na Steamie 309 zł, a na konsolach 359 zł, a w jej zawartość wejdzie pełna wersja gry, oczywiście w wersji cyfrowej, aktualizacja międzygeneracyjna, wierzchowiec Tristal, zestaw odzieży w grze serii Dark Arts, arena do pojedynków serii Dark Arts, klucz serii Dark Arts, dostęp 82 godziny wcześniej niż inni i bonus, oczywiście wspomniany wcześniej też wierzchowiec. Natomiast edycja kolekcjonerska, tutaj się już robi najbardziej ciekawie, będzie kosztowała około 1500 zł. Więc jeżeli macie tyle kasy na wydanie, to zapraszam. Natomiast jeżeli chodzi o jej zawartość, to jest chyba cena odpowiednia do tego, co mamy tam dostać. Bo dostaniemy poza pełną wersją gry kolekcjonerski steelbook, kolekcjonerskie pudełko, lewitującą replikę różdżki w skali 1:1, magiczna księga służąca za podstawkę różdżki, no i zestaw Dark Arts, czyli odzież, kapelusz, arena do pojedynków i wierzchowiec Tristal. Także tak to wszystko, moi drodzy, wygląda na ten moment. A wy, moi drodzy, co uważacie? Czy będzie hit, czy będzie kit, jeżeli chodzi o Hogwarts Legacy? Bo jeżeli chodzi o kit, to pewnie tak, ale w tej edycji kolekcjonerskiej jedynie. Tak mi się troszkę wydaje. 1500 zł? Wow, to jest sporo kasy jak na edycję kolekcjonerską, no ale może za książkę i za różdżkę może i tyle warto zapłacić. W szczególności jak ktoś jest mega fanem. No ja nie jestem, więc dla mnie jest to tak po prostu jako ciekawostka. Ale to tyle, moi drodzy. Polecam wam ten odcinek, który wspomniałem wcześniej. Naprawdę warto go obejrzeć, uważam. A tymczasem to wszystko w sumie z mojej strony. Dajcie znać, czy może czekacie też na tę grę. Bo ja osobiście czekam, ale nie z jakimiś wielkimi wypiekami na twarzach. Także trzymajcie się, moi drodzy, no i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!